Prawdziwa historia tej babci. Zostałam porzucona w niebezpiecznej dzielnicy i odkryłam coś, czego nigdy bym się nie spodziewała. Warszawski wiatr niesie ze sobą coś więcej niż tylko przenikliwy chłód zimy. Szepcze historie w zapomnianych zaułkach, opowieści o życiorysach, które krzyżują się, nie rozpoznając się nawzajem, o sekretach skrywanych w zmęczonych sercach. Każdy płatek śniegu, który dotyka ziemi, jest jak zamarznięta łza, chwila zagubiona w czasie. Takie historie zasługują na to, by je usłyszeć, podzielić się nimi i poczuć. Jeśli wierzysz w moc dobrej opowieści, rozważ subskrypcję naszego kanału. Dzięki temu żadna z nich nie zginie w ciszy. Ta, którą dziś opowiemy, zaczyna się nie początkiem, lecz rychłym końcem, w lodowatym sercu polskiej stolicy. Powietrze było tak zimne, że zdawało się pękać przy każdym oddechu. Maria Kowalska czuła je w kościach, stary ból, który nie miał nic wspólnego z jej wiekiem, a wszystko z miejscem, w którym się znajdowała. Stojąc przed Praga Spectrum Tower, monolitem ze szkła i stali, który przebijał szare warszawskie niebo, czuła się niewidzialna, duch z przeszłości nawiedzający przyszłość, która do niej nie należała. Budynek był antytezą wszystkiego, co znała. Gładki, bezosobowy i przerażająco cichy. Był to pulsujące serce nowej dzielnicy Pragi, dzielnicy, którą widziała, jak zostaje pochłonięta i przekształcona przez niewidzialną i potężną siłę. Jej dłonie, sękate i poplamione wiekiem i pracą, drżały w znoszonych rękawiczkach. To nie był tylko chłód, to był strach, przytłaczająca fala lęku i nadziei, która przyprawiała ją o zawroty głowy. W kieszeni ciężkiego płaszcza jej pomarszczone palce ściskały pożółkły kawałek papieru, kopię aktu urodzenia, kruchą jak jej własne nadzieje. Obserwowała ludzi wchodzących i wychodzących. Mężczyźni i kobiety w drogich garniturach, ze skórzanymi teczkami i skupionym wzrokiem, mijali ją, jakby była częścią ponurego miejskiego krajobrazu, latarnią lub koszem na śmieci. Nikt nie spojrzał na starszą panią w chuście na głowie i ubłoconych butach, której twarz była mapą głębokich zmarszczek, z których każda opowiadała historię straty i odporności. Przepraszam pana, powiedziała do barczystego ochroniarza, który strzegł obrotowych drzwi jak nowoczesny cerber. Jej głos był słaby, szept niemal pochłonięty przez wycie wiatru. Mężczyzna zmierzył ją wzrokiem od stóp do głów. Jego spojrzenie było barierą równie nieprzeniknioną jak szkło budynku. Tak? Ja, ja muszę zobaczyć się z panem Nowakiem, Piotrem Nowakiem. Imię wyszło z jej ust jak modlitwa i przekleństwo. Ochroniarz zaśmiał się krótko i bez humoru. Czy jest pani umówiona? Nie, nie jestem, ale to bardzo ważne. To sprawa osobista. Proszę pani, setki ludzi codziennie uważa, że ma osobistą sprawę do pana Nowaka.
On nie przyjmuje nikogo bez umówienia. Proszę się odsunąć od wejścia. Odmowa była jak cios w żołądek. Maria cofnęła się o krok, a jej serce zamarło. Spojrzała w górę, na dziesiątki pięter ciemnych okien, wyobrażając sobie, w którym z nich on może być. Jej wnuk, chłopiec, którego twarzy nigdy nie widziała, którego imię poznała zaledwie kilka tygodni temu i który, jak na ironię, był właścicielem wszystkiego wokół niej. Właścicielem zrujnowanej kamienicy, w której mieszkała. Właścicielem dziurawej ulicy. Właścicielem zimnego powietrza, którym oddychała. Zrozpaczona usiadła na lodowatej kamiennej ławce po drugiej stronie ulicy. Śnieg zaczął padać intensywniej, pokrywając jej ciemny płaszcz warstwą bieli. Czuła na sobie ciekawskie spojrzenia niektórych przechodniów, ale nie dbała o to. W jej głowie panował zamęt. Podróż tutaj była aktem desperacji. Opuścić swoją małą wioskę, bezpieczeństwo swojego ogródka i rutyny, by przyjechać do wielkiego miasta w poszukiwaniu ducha. A teraz znalazła nie ducha, lecz króla w jego szklanym zamku, a bramy były zamknięte. Nagle na fasadzie budynku zapalił się gigantyczny ekran. Była to reklama promocyjna grupy Nowak. Obrazy projektów budowlanych, nowoczesnych parków i uśmiechniętych, szczęśliwych rodzin przewijały się w szybkiej sukcesji. A potem pojawiła się jego twarz. Piotr Nowak, młody mężczyzna, może po trzydziestce, z ciemnymi, dobrze ostrzyżonymi włosami, mocną szczęką i oczami tak intensywnie niebieskimi, że zdawały się przebijać ekran. To były oczy jej syna, oczy Jana. Maria przyłożyła dłoń do ust. Szloch uwiązł jej w gardle. To był on. Ten sam kształt twarzy. To samo poważne spojrzenie, które pamiętała u jego ojca, mimo że znała go tylko przez krótką chwilę. Zobaczyć go tam, tak wielkiego i nieosiągalnego, podczas gdy ona była tu na dole, mała i zapomniana, było najokrutniejszą z ironii. Jej świat stał się kiepskim żartem. Biedna babcia mieszkająca na łasce w posiadłościach swojego wnuka milionera, który nawet nie wiedział, że ona istnieje. Śnieg padał, zamazując obraz na ekranie, a gorące łzy, które w końcu popłynęły z oczu Marii, zamarzały na jej pomarszczonej twarzy. Przed chłodem Warszawy było ciepło ziemi. Życie Marii Kowalskiej przez ponad siedemdziesiąt lat było definiowane przez rytm pór roku w jej małej wiosce pod Lublinem. Jej domem była skromna drewniana chata kryta strzechą, którą ona i jej zmarły mąż, Stanisław, łatali niezliczoną ilość razy. Zapach domu był mieszanką pieczonego chleba żytniego, drewna palącego się w kominku i wilgotnej ziemi jej ukochanego ogrodu. Tam Maria była kimś. Była panią Kowalską, która uprawiała najsłodsze pomidory i której powidła śliwkowe były sławne na lokalnym targu. Jej dłonie, teraz drżące w wielkim mieście, były pewne i zręczne, gdy zanurzały się w ziemi. Jej ogród był jej sanktuarium, świadectwem jej zdolności do tworzenia życia i piękna z niczego. Każdy kwiat, każde warzywo było dzieckiem, którym mogła się opiekować, patrzeć jak rośnie i w końcu zbierać plony. Ale za spokojem wiejskiego życia, nad duszą Marii, unosił się uporczywy cień. Cień o imieniu Jan. Miała zaledwie osiemnaście lat, kiedy się urodził. Były to trudne czasy na powojennej polskiej wsi. Jej pierwsza miłość, młody żołnierz, który nigdy nie wrócił ze służby, zostawił ją z czymś więcej niż tylko złamanym sercem. Zostawił ją z dzieckiem w drodze, w społeczności, gdzie bycie samotną matką było wyrokiem ostracyzmu i nędzy. Jej rodzice, biedni i pobożni rolnicy, byli zdruzgotani. Wstyd był zbyt ciężkim brzemieniem do udźwignięcia dla rodziny. Maria pamiętała noc narodzin Jana, jakby to było wczoraj. Ból porodu zmieszany z paniką o przyszłość. Trzymała swoje dziecko w ramionach tylko przez kilka godzin. Dotykała jego małych paluszków, czuła ciepło jego skóry na swojej i zapamiętywała każdy szczegół jego uśpionej twarzy. Miał oczy ojca, głębokie i poważne błękitne oczy. Zaśpiewała mu kołysankę, tę samą, którą śpiewała jej matka. Prostą melodię o samotnej gwieździe na nocnym niebie. Następnego ranka, z sercem rozdartym na strzępy, oddała go. Zakonnica o surowej twarzy z sierocińca w Lublinie zabrała go. To dla jego dobra, moje dziecko, powiedziała zakonnica ze zużytym współczuciem. Będzie miał rodzinę, przyszłość, coś, czego ty nie możesz mu dać. Te słowa miały być pocieszeniem, ale zabrzmiały jak gwoździe zamykające jej trumnę. Nigdy sobie tego nie wybaczyła. W następnych latach wyszła za mąż za Stanisława, dobrego i łagodnego człowieka, który znał jej historię i kochał ją mimo wszystko. Mieli proste, ale godne życie. Nigdy nie mogli mieć więcej dzieci. Cichy smutek, który oboje nosili. Maria postrzegała to jako swoją karę. Po śmierci Stanisława dziesięć lat temu samotność stała się jej stałą towarzyszką. Praca w ogrodzie zajmowała jej ręce, ale jej umysł nieustannie błądził ku utraconemu synowi. Co się z nim stało? Czy został adoptowany przez dobrą rodzinę? Czy był szczęśliwy? Czy w ogóle wiedział, że ona istnieje? Matka, która kochała go z daleka w milczeniu? Poczucie winy było jak gryzące zwierzę, które zjadało jej wnętrzności podczas długich, cichych nocy. Zachowała jeden jedyny skarb z tamtej fatalnej nocy. Mały wełniany bucik, który sama zrobiła na drutach. Był znoszony i kruchy, przechowywany w drewnianym pudełku pod łóżkiem. Czasami w nocy brała go do ręki, a miękka tkanina była namacalnym przypomnieniem syna, którego ledwo znała. To była jej pokuta i jej jedyna więź z nim. Życie na wsi toczyło się dalej, niezmienne. Sąsiedzi byli życzliwi, ale zdystansowani. Była wdową Kowalską, stałą i nieco tragiczną postacią. Nikt nie znał prawdziwego ciężaru, który nosiła. Dla nich jej smutek był spowodowany utratą męża. Nikt nie podejrzewał o wiele starszej i głębszej rany, która nigdy się nie zagoiła. Jej egzystencja była cyklem sadzenia, zbierania, wekowania i przetrwania zimy w oczekiwaniu na następną wiosnę. Cyklem, który został nagle przerwany przez kawałek papieru. Zmiana zaczęła się od listu. Nie był adresowany do niej, lecz był to stary list znaleziony w rzeczach zmarłej sąsiadki, której córka sprzątała dom. List, datowany na prawie dwadzieścia lat wstecz, pochodził od dalekiej kuzynki mieszkającej w Warszawie i wspominał mimochodem o spotkaniu młodego człowieka o imieniu Jan Nowak, który został adoptowany z sierocińca w Lublinie i był niesamowicie podobny do biednej dziewczyny Kowalskiej z sąsiedniej wioski. Dla córki sąsiadki była to błaha ciekawostka. Dla Marii był to promień słońca przebijający dziesięciolecia ciemności. Nowak, nazwisko rodziny, która go adoptowała. I był w Warszawie. Ziarno nadziei, dawno uśpione, zaczęło kiełkować z gwałtowną siłą. Opuszczenie domu było najtrudniejszą decyzją w jej życiu. Oznaczało porzucenie grobu Stanisława, swojego ogrodu, jedynego bezpieczeństwa, jakie znała. Ale potrzeba wiedzy, może znalezienia jakiejś formy odkupienia, była silniejsza. Sprzedała część swojego dobytku, wynajęła swoją małą chatę młodej rodzinie za bezcen i ze zniszczoną walizką zawierającą kilka ubrań, pudełko z wełnianym bucikiem i sercem w gardle, wsiadła do pociągu do Warszawy. Przyjazd do stolicy był szokiem sensorycznym. Hałas, pośpiech, ogrom budynków, wszystko ją przytłaczało. Ona, przyzwyczajona do śpiewu ptaków i szumu wiatru w drzewach, czuła się, jakby tonęła w morzu betonu i hałasu. Z niewielkimi pieniędzmi, które miała, jedynym lokum, jakie udało jej się znaleźć, było małe mieszkanie w starej kamienicy na Pradze. Dzielnica była paradoksem. Przedwojenne fasady, wciąż noszące blizny po kulach, wznosiły się obok nowych, lśniących apartamentowców. Ciemne ulice i ponure podwórka kryły się za głównymi alejami, gdzie zaczęły pojawiać się modne kawiarnie i galerie sztuki. Jej budynek był jednym ze starych. Tynk odpadał ze ścian korytarza. Winda była wiecznie zepsuta, a powietrze przesiąknięte zapachem stęchlizny i gotowanej kapusty. Jej mieszkanie to był maleńki pokój z aneksem kuchennym i wspólną łazienką na korytarzu. Okno wychodziło na ponure wewnętrzne podwórko, pajęczynę sznurów na pranie i kruszących się ceglanych ścian. Samotność, którą czuła na wsi, była melancholijnym spokojem. Samotność w Warszawie była zimną i przerażającą otchłanią. Była otoczona przez tysiące ludzi, ale nigdy nie czuła się tak samotna. Jej dni stały się monotonną i pełną udręki rutyną. Szukała jakiegokolwiek śladu Jana Nowaka. Chodziła do archiwów miejskich, kościołów, domów kultury, ale jej poszukiwania były poszukiwaniami amatora w biurokratycznym labiryncie. Nazwisko Nowak było powszechne, a bez dodatkowych informacji drzwi zamykały się przed jej nosem. Jej małe oszczędności zaczęły topnieć w zastraszającym tempie. W tym czasie poznała Zofię, swoją sąsiadkę zza ściany. Kobietę w jej wieku, wdowę jak ona, ale zahartowaną i ostrą przez życie w mieście. Zofia, z włosami ufarbowanymi na wyzywającą czerwień i zawsze z papierosem w ustach, była pierwszą osobą, która okazała jej odrobinę życzliwości. Wyglądasz jak ryba bez wody, kochana, powiedziała Zofia pewnego dnia, zastając Marię patrzącą w zamyśleniu na podwórko. To nie jest miejsce dla kobiety ze wsi. Maria, zdesperowana w poszukiwaniu ludzkiego kontaktu, w końcu zwierzyła jej się ze skróconej wersji swojej historii, że szuka syna, którego nie widziała od dawna. Zofia słuchała z zaskakującą empatią pod swoją szorstką fasadą. Warszawa to potwór, powiedziała Zofia, wypuszczając kółko dymu. Połyka ludzi, zwłaszcza tych dobrych, ale musisz szukać dalej. Co innego nam zostało? To Zofia, nieświadomie, dała jej pierwszy wielki trop. Pewnego dnia, narzekając na nieustanny hałas budowy w okolicy, wycedziła. To wszystko przez niego, cudowne dziecko. Piotr Nowak. Kupił połowę Pragi. Mówią, że chce to zamienić w nowy Manhattan, niszcząc stare, by budować nowe. Imię uderzyło w Marię jak fizyczna fala. Piotr Nowak. Czy to możliwe? Czy jej Jan mógł mieć syna? Serce Marii zaczęło bić jak oszalałe. Nadzieja, zmieszana z nowym rodzajem strachu, nadała jej nowy kierunek. Jej poszukiwania nie dotyczyły już Jana, dotyczyły Piotra. Odkrycie imienia Piotra Nowaka zmieniło charakter poszukiwań Marii. Przestało to być poszukiwaniem przeszłości, a stało się desperackim wyścigiem, by zrozumieć teraźniejszość. Zaczęła widzieć nazwisko Nowak wszędzie, na tablicach budowlanych, w reklamach nowych inwestycji deweloperskich, w gazetach, które czytała w kawiarni, żeby się ogrzać. Wnuk, o którego istnieniu nie wiedziała, był wszechobecną siłą kształtującą samą ziemię, po której stąpała. Ironia była tak przytłaczająca, że czasami zapierało jej dech w piersiach. Jej dochodzenie stało się bardziej skoncentrowane. Nie szukała już ogólnie Jana Nowaka, ale akt, które łączyłyby Jana z Piotrem. Z niechętną pomocą urzędnika niskiego szczebla w archiwum centralnym, którego przekupiła niewielką sumą ze swoich topniejących pieniędzy i słoikiem słynnych powideł śliwkowych, które przywiozła ze wsi, w końcu znalazła to, czego szukała. Była w zakurzonym pokoju, otoczona stosami pożółkłych teczek, które pachniały czasem i zapomnieniem. Urzędnik zostawił ją z kruchym kartonowym pudłem z napisem Nowak J L. Z drżącymi rękami Maria zaczęła przeglądać dokumenty. I wtedy go znalazła. Akt zgonu. Jan Nowak. Zmarł piętnaście lat temu.
Wypadek samochodowy. Miał zaledwie trzydzieści pięć lat. Maria zamarła. Powietrze uciekło jej z płuc. Nadzieja na ponowne spotkanie z nim, płomień, który potajemnie podsycała przez pięćdziesiąt lat, zgasł w tej chwili. Nie płakała. Ból był zbyt głęboki na łzy. Lodowata pustka, która zagościła w jej piersi. Przybyła za późno. Cała jej podróż, całe jej poświęcenie poszło na marne. Nigdy nie będzie miała okazji go przeprosić, wyjaśnić mu. Siedząc tam, w zakurzonej ciszy, czuła się całkowicie pokonana. Chciała się poddać, wrócić do swojej wioski i czekać, aż ziemia ją pochłonie. Ale coś kazało jej dalej przeglądać papiery w pudełku. Może to był masochistyczny instynkt, potrzeba poznania życia syna, którego odnalazła dopiero po śmierci. Za aktem zgonu znajdowała się kopia aktu urodzenia. Piotr Nowak, syn Jana Nowaka i Ewy Nowak. Data urodzenia potwierdzała, że miałby teraz trzydzieści trzy lata. Wszystko było tam, czarno na białym. Niezbity dowód. Znalazła swojego syna tylko po to, by go ponownie stracić. Ale on coś po sobie zostawił. Część jego wciąż żyła. Wnuk. Wnuk, który stał się jednym z najpotężniejszych ludzi w mieście. Maria wyszła z archiwum jak we śnie. Ulice Warszawy wydawały się inne, ostrzejsze, a jednocześnie bardziej odległe. Hałas uliczny, głosy ludzi. Wszystko wydawało się stłumione, jakby była pod wodą. Szła bez celu. Jej mózg próbował przetworzyć lawinę informacji. Jej syn nie żył. Jej wnuk był bogaty i potężny, a ona była tutaj, biedną, anonimową staruszką, mieszkającą w jednej z jego zaniedbanych posiadłości. Tej nocy w swoim małym pokoju nie mogła spać. Ból po śmierci Jana był otwartą raną, ale pod nią zaczęła się kształtować nowa, złożona emocja. Ciekawość, przytłaczające pragnienie zobaczenia twarzy swojego wnuka, zobaczenia, czy ma oczy swojego ojca. Nie chodziło o pieniądze ani o pomoc. Była to potrzeba bardziej prymitywna, głębsza. Potrzeba połączenia się z ostatnim żywym ogniwem jej rodu, ostatnim kawałkiem jej utraconego syna. W następnych dniach zaczęła go obserwować z daleka. Kupowała gazety tylko po to, by zobaczyć jego zdjęcia. Spędzała godziny przed sklepem z elektroniką, oglądając jego wywiady na ekranach telewizorów. Za każdym razem, gdy go widziała, jej serce się ściskało. Był obrazem Jana. Ta sama intensywność w spojrzeniu, ta sama uparta szczęka, ale była w nim twardość. Wyrachowany chłód, którego jej syn nie miał. Był to chłód człowieka, który zbudował imperium. Człowieka przyzwyczajonego do sprawowania kontroli. Decyzja o konfrontacji nie była nagła. Rosła w niej podsycana bólem i ostatnią upartą iskrą nadziei. Co miała do stracenia? Straciła już wszystko. Może. Tylko może. Patrząc w oczy swojego wnuka, Mogłaby znaleźć przebłysk syna, który został jej skradziony. I może, opowiadając mu prawdę, mogłaby w końcu uwolnić się od ciężaru winy, który nosiła przez całe życie. Z tą myślą ubrała się w swój najlepszy płaszcz, włożyła akt urodzenia do kieszeni i ruszyła w kierunku Praga Spectrum Tower, w kierunku ściany ze szkła i lodu, która oddzielała ją od jej jedynej pozostałej rodziny. Oczekiwanie na lodowatej ławce zamieniło się w czuwanie. Minęły godziny. Dzień ściemniał, a światła miasta zaczęły migotać, zamieniając Warszawę w galaktykę sztucznych gwiazd. Maria drżała niekontrolowanie, ale nie chciała odejść. Obraz twarzy Piotra na gigantycznym ekranie wrył się jej w pamięć. Musiała spróbować jeszcze raz. W końcu drzwi obrotowe poruszyły się częściej. Tłum wychodzący z pracy pod koniec dnia. Maria wstała, jej nogi były sztywne i obolałe, i ponownie przeszła przez ulicę, ustawiając się blisko wejścia, ale z boku, jak cień czekający w ukryciu. I wtedy go zobaczyła. Piotr Nowak wyszedł z budynku, otoczony przez dwóch mężczyzn w garniturach, którzy rozmawiali z nim w poważnych tonach. Nie uśmiechał się jak w reklamie. Jego twarz była napięta, jego wyraz twarzy wyrażał niecierpliwość i wyczerpanie. Szedł szybko. Jego oczy skupione na czarnym samochodzie, który czekał na niego przy krawężniku. Teraz albo nigdy. Zbierając całą odwagę, jaka jej pozostała, Maria zrobiła krok naprzód, stając mu na drodze. Panie Nowak, powiedziała. Jej głos był pewniejszy niż się spodziewała. Piotr zatrzymał się gwałtownie, zirytowany, że mu przerwano. Jego zimne spojrzenie prześlizgnęło się po niej, natychmiast oceniając ją jako nieistotną. Proszę się odsunąć, śpieszę się. Proszę, nalegała Maria. Jej serce waliło o żebra jak ptak w klatce. Potrzebuję tylko minuty. Nazywam się Maria Kowalska. Nazwisko nic mu nie mówiło. Jeden z jego asystentów zainterweniował. Proszę pani, już pani powiedziano, że pan Nowak nie... Jestem matką pańskiego ojca, powiedziała Maria. Słowa wypadły z niej jednym tchem. Jestem matką Jana. Świat zdawał się zatrzymać. Hałas uliczny, wiatr, głosy. Wszystko zniknęło. Piotr spojrzał na nią naprawdę po raz pierwszy. Jego irytacja ustąpiła miejsca lodowatemu zmieszaniu. Zbadał jej pomarszczoną twarz, jej znoszoną chustę, jej tanie buty. Pomysł był tak absurdalny, tak śmieszny, że prawie się roześmiał. Czy to jakiś rodzaj oszustwa? Zapytał. Jego głos był ostry jak potłuczone szkło. Czy wie pani, ile osób próbuje wyłudzić ode mnie pieniądze fantastycznymi historiami? Nie chcę pańskich pieniędzy, powiedziała Maria. Jej głos drżał z emocji. Ja tylko chciałam, żeby pan wiedział. Wyjęła pożółkły papier z kieszeni. To jest dowód. Pański akt urodzenia. Imię pańskiego ojca. Jan. Piotr nawet nie spojrzał na papier. Potrząsnął głową z pogardą. Każdy może sfałszować dokument. Lepiej niech pani stąd idzie, zanim wezwę ochronę. Odwrócił się, by iść dalej, Ale Maria chwyciła go za rękaw drogiego płaszcza. Dotyk był zaskakująco silny. Miał pańskie oczy, powiedziała, a łzy swobodnie płynęły po jej twarzy. Głęboki i poważny błękit. A kiedy był dzieckiem, śpiewałam mu piosenkę. I tam, na środku ruchliwego warszawskiego chodnika, pod zszokowanymi spojrzeniami asystentów Piotra i ciekawskich przechodniów, starsza pani zaczęła śpiewać. Jej głos był kruchy i fałszywy, załamany wiekiem i emocjami, ale melodia była czysta i przejmująco prosta. Gwiazdka mała na niebie sama, patrzy na świat, co snem oddycha. Piotr zamarł. Ta piosenka, ta melodia. Skąd ją znał? Nie od swojej matki Ewy. Nigdy nie była typem czułej osoby. To było wspomnienie widmo, echo z głębi jego dzieciństwa. Tak słabe, że zawsze myślał, że je sobie wymyślił. Melodia, która czasami przychodziła mu do głowy w chwilach stresu lub samotności, niewytłumaczalne pocieszenie, którego pochodzenia nigdy nie znał. Odwrócił się powoli i spojrzał na Marię. Jego maska biznesowego chłodu zaczęła pękać. Zobaczył prawdziwy ból na jej twarzy, niezachwianą prawdę w jej załzawionych oczach. Zobaczył kobietę, która porzuciła go na ulicy, śpiewającą zapomnianą kołysankę. Świat wokół niego znów nabrał ostrości, ale w inny sposób. Jego imperium ze szkła i stali nagle wydało się kruche i bezsensowne. Ten moment, ta surowa i nieprawdopodobna więź z obcą staruszką wydawała się bardziej realna niż jakakolwiek transakcja, którą kiedykolwiek zawarł. Nic nie powiedział. Po prostu stał tam, patrząc na nią, podczas gdy ostatnia nuta piosenki rozpłynęła się w mroźnym nocnym powietrzu. Jeden z jego asystentów kaszlnął z zakłopotaniem. Panie Nowak? Samochód? Piotr podniósł rękę, uciszając go. Jego wzrok nigdy nie opuścił wzroku Marii. Po raz pierwszy w swoim dorosłym życiu Piotr Nowak nie wiedział, co robić dalej. Kobieta, która twierdziła, że jest jego babcią, zburzyła jego starannie zbudowany świat niczym więcej niż kołysanką. Piotr nie zaprosił jej do swojego samochodu. Nie zabrał jej do swojego luksusowego apartamentu. Zamiast tego zrobił coś, co zaskoczyło jego asystentów. I co ważniejsze, jego samego. Odprawił ich, kazał kierowcy czekać i niepewnym gestem zapytał Marię: gdzie pani mieszka? Szli w milczeniu przez coraz ciemniejsze i bardziej zniszczone ulice dzielnicy, którą przekształcał. Dla Piotra było to jak wejście w inny wymiar. On, który widział te kwartały tylko na planach i w prognozach finansowych, teraz czuł nierówny grunt pod swoimi drogimi butami. Widział słabo oświetlone okna, czuł zapach wilgoci i życia emanujący ze starych budynków. To było jego imperium widziane z poziomu gruntu, a perspektywa była niepokojąca. Kiedy dotarli do kamienicy Marii, spojrzał na łuszczącą się fasadę z nowym poczuciem wstydu. Weszli po czterech piętrach schodów w milczeniu. Ich kroki odbijały się echem w słabo oświetlonej klatce schodowej.
Jej mieszkanie było jeszcze mniejsze i biedniejsze, niż sobie wyobrażał. Jeden pokój, starannie posprzątany, ale z nieomylnymi oznakami ubóstwa. Stare meble, połatany koc na wąskim łóżku, jeden garnek na kuchence elektrycznej. A jednak w tej przestrzeni była godność, porządek, który świadczył o odporności jej lokatorki. Napije się pan herbaty? Zapytała Maria. Jej głos wciąż drżał. To była jedyna gościnność, jaką mogła zaoferować. Skinął głową, siadając niezręcznie na jedynym krześle przy małym stoliku. Czuł się jak olbrzym w tej maleńkiej przestrzeni. Kiedy gotowała wodę, rozglądał się. Nie było żadnych zdjęć, żadnych bibelotów, niczego, co świadczyłoby o życiu pełnym szczęśliwych wspomnień. Tylko to, co niezbędne do przetrwania. Podała herbatę w dwóch wyszczerbionych kubkach. Usiadła naprzeciwko niego. Jej dłonie obejmowały kubek, jakby chciała się ogrzać. Cisza między nimi była ciężka, wypełniona pięćdziesięcioma latami niewypowiedzianych słów. To Maria ją przerwała. Nie chciałam pańskich pieniędzy, powtórzyła cicho. Ja tylko musiałam pana zobaczyć. Powiedzieć, że pański ojciec nie był wypadkiem. Był kochany, a potem opowiedziała mu wszystko. Historię swojej młodości, biedy, wstydu i niemożliwego wyboru, którego musiała dokonać. Mówiła o sierocińcu, o bólu oddania go i o cichej miłości, którą czuła do niego każdego dnia swojego życia. Mówiła o poszukiwaniach, o odkryciu jego śmierci oraz o bólu i szoku, gdy dowiedziała się o istnieniu Piotra. Piotr słuchał bez przerywania. Jego umysł, przyzwyczajony do analizowania danych i wykrywania kłamstw, szukał luk w jej historii, ale nie znalazł żadnych. Surowa emocja w jej głosie, spójność szczegółów, wszystko brzmiało jak bolesna prawda. Ta historia wypełniła puste miejsca w jego własnym życiu. Melancholia jego ojca, jego niechęć do mówienia o przeszłości, poczucie, że zawsze było coś niedopowiedzianego. Kiedy skończyła, Maria wstała i podeszła do małego drewnianego pudełka, które stało pod jej łóżkiem. Otworzyła je ostrożnie i wyjęła coś ze środka. Zachowałam to, powiedziała, wyciągając do niego rękę. Na jej pomarszczonej dłoni leżał mały, kruchy bucik z białej wełny, pożółkły z biegiem czasu. Piotr wziął go. Przedmiot był niewiarygodnie lekki, niemal eteryczny. Trzymając go, poczuł fizyczną i niezaprzeczalną więź z przeszłością. To było prawdziwe, bardziej realne niż jego miliony, niż jego imperium. Było to świadectwo miłości i straty, przedmiot, który przetrwał dziesięciolecia rozłąki. Spojrzał na kobietę przed sobą. Nie widział już żebraczki ani oszustki. Widział swoją babcię. Widział ból, poświęcenie i siłę, której nigdy nie znał. Widział źródło swojej własnej determinacji, echo odziedziczonej odporności. Nie było płaczliwego uścisku ani obietnic luksusowego życia. Rozwiązanie było cichsze, Bardziej polskie. Nie może pani tu dłużej mieszkać, powiedział Piotr. Jego głos był cichy i ochrypły. To jest teraz mój dom, odpowiedziała Maria z rozbrajającą prostotą. Nie, nie jest. Wstał. Znajdziemy lepsze miejsce. Miejsce z ogrodem. Oczy Marii znów napełniły się łzami, ale tym razem były to łzy ulgi. Ogród. Usłyszał ją. Zrozumiał. Nie będzie łatwo. Były dziesięciolecia dystansu do pokonania, przepaść różnych światów do przekroczenia. Ale tej nocy, w tym małym pokoju w sercu imperium Piotra Nowaka, zbudowano kruchy most. Most zbudowany z dźwięku kołysanki i dotyku wełnianego bucika. Most, który połączył zapomnianą babcię z wnukiem, który nigdy nie wiedział, że jej szuka. Pierwszy, najtrudniejszy krok został zrobiony. Śnieg na zewnątrz wciąż padał, ale po raz pierwszy od dłuższego czasu nie wydawał się już tak zimny. Pokrywał miasto płaszczem ciszy, oferując obietnicę nowego początku, czystego i białego. Są historie, które zaczynają się końcem i zakończenia, które stają się nowymi początkami. Historia Marii i Piotra nie kończy się tutaj. Ona się dopiero zaczyna. Jest przypomnieniem, że najważniejsze więzi nie są budowane ze stali i szkła, ale z kruchych nici pamięci, odwagi i przebaczenia. Jeśli ich podróż cię poruszyła, pomóż nam wydobyć na światło dzienne więcej takich historii. Zostaw polubienie. Podziel się swoimi refleksjami w komentarzach i oczywiście zasubskrybuj nasz kanał, ponieważ każde życie to historia, która zasługuje na opowiedzenie, a każda udostępniona historia to most zbudowany ponad ciszą. Dziękujemy za wysłuchanie.